Cześć widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku chciałbym się jednej rzeczy was zapytać. A jeszcze przed odcinkiem chciałbym, żebyście zasubskrybowali kanał, jeżeli wam się podoba, podobają te filmy. No i oczywiście yy, połapkowali ten film. Ale oczywiście ten film jest powiązany z innym problemem, z takim jednym pytankiem. A więc co? Nie przedłużając, zaczynajmy. A więc dobra, yy, w dzisiejszym odcinku chciałbym yy, się zapytać, czy ma ktoś z widzów yy, czarną samicę olbrzym srokacz niemiecki. Yy, Czarną samicę, yy, jakiś wiek sześć, od sześciu miesięcy do ośmiu albo od czterech miesięcy do ośmiu. Od czterech do ośmiu. Czy ma ktoś taką samicę i ma może chce sprzedać? To ja bym chętnie kupił. Proszę was, a, proszę, abyś napisał, yy, drogi widzu, jeżeli właśnie yy, taką samiczkę masz i właśnie masz na sprzedaż, bo masz na przykład więcej, no to jeżeli masz, yy, no to, no i oczywiście yy, ja jestem z Łódzkiego, jeżeli jesteś z Łódzkiego, a nie wysyłasz królików, no to się fajnie złożyło, a jeżeli, to mogę pojechać, a jeżeli jesteś z daleka i nie wysyłasz, no to, no to nie pisz, no bo z, chyba trzysta kilometrów nie pojadę. Max pojadę, mm, ile ja mogę pojechać? sto pięćdziesiąt kilometrów, więcej nie pojadę, bo to za długo by było. Jeździłem po dwieście, ale to za długo. sto pięćdziesiąt przejadę, więcej nie. Jeżeli y, jesteś blisko Łódzkiego, czy w Łódzkim, no to chętnie. Chyba że masz samicę y, y, z daleka ładną i wysyłkę, ale to nie, nie, bo może zdechnąć, bo jest gorąco, więc tutaj w pobliżu y, od Łód-, Łódzkiego, y, czyli tak, jeżeli ktoś ma y, króliki srokacze y, w Łódzkim i ma akurat, czy tam koło Łódzkiego, tu blisko koło Łódzkiego, no to można pojechać, ale jeżeli tam ma ktoś trzysta kilometrów, no to wiadomo, że nie pojadę po królika trzysta kilometrów. No wysyłką nie, nie wezmę, bo może paść właśnie przy... Ja też nawet sam, sam jeżeli by ktoś chciał kupić z wysyłką, no to na pewno bym w lato nie wysłał. No bo dlaczego bym nie wysłał? No bo szkoda też królika, on by się zmęczył, pewnie by zdechł, a nie chcę, żeby potem były y, złe opinie. Więc wiecie, y, jeżeli ktoś ma naprawdę taką samiczkę, y, no, no w, od czterech do ośmiu miesięcy, taka na przykład jak y, łatka, taka na przykład, o, tylko cała czarna, nie? Bo ja chcę, ja chcę samicę całą czarną. I potem to jest prawdopodobieństwo, że ona będzie miała yy, Bardzo fajne młode. Więc wiecie. Mm, więc bym chciał. Yy, czekajcie no. Yy, no i bym chciał, no nie? Więc wiecie, no jeżeli ktoś ma, no to chętnie piszcie yy, w komentarzach i napiszcie, jeżeli jesteście z Łódzkiego, no to najlepiej, jeżeli ktoś ma tutaj koło Łódzkiego, czy tam w Łódzkim, to się możemy nawet spotkać i yy, no możemy nawet zakupić. Więc wiecie, piszcie śmiało i jeżeli macie tutaj, no to jeszcze napiszcie yy, swojego messengera, czy tam no, no jakiś kontakt, czy tam telefoniczny, czy tam yy, nie wiem, najlepiej telefoniczny, będzie się lepiej dogadać. No. A więc yy, napiszcie. No, to są mieszane ogólnie. Nie myślcie, że to są prawdziwe srokacze, bo to są mieszańce. Ale tak wyszły jak srokacze, no nie? Zobaczcie. Chcieliście, napisaliście mi, że pokaż, więc, pokaż y, wszystkie młode i pokaż dłużej, to popatrzcie sobie na maluszki. Takie są maluszki. Ten czarny jest fajny. Ten czarny jest bardzo fajny. I łóżka mają nawet fajne. Po tym samcu. Yy, czekajcie. Już wam dalej pokazuję, tylko żeby nie wypadł. Po tym samcu. Mhm. Nie patrzcie. Nie wiem, czy ktoś zobaczył, ale nieważne. Lepiej nie. Yy, no. A więc takie są młode. Ten jest śmieszek taki. Nazwałem swojego śmieszek, bo taki, patrzcie, pół noska ma, pół nie. Taki śmieszek. Więc fajne. Yy, uszka mają duże, szerokie. Yy, no i co? No i to tyle chyba. Tutaj są te czarniuszki. Czarniuszki. Też są fajne. Bardzo fajne są czarniuszki. Jeżeli ktoś by chciał, jeżeli ktoś by chciał te, ma y, takie mieszańce, to y, jest ktoś zainteresowany właśnie kupnem jakiś y, tam, no to może napisać. Ale oczywiście y, przyjazd y, osobisty, bo na pewno nie wysyłką, no bo wiecie, ja jak, no chyba że na waszą odpowie- odpowiedzialność, ale ja wam nie radzę kupywać od żadnego hodowcy yy, w lato, z powodu, że królik, yy, prawdopodobieństwo to jest, że yy, yy, no może będzie osłabiony, a może i nawet yy, paść. Paść. Oby nie, ale wiecie, jak to jest. Te kurierzy też rzucają tymi paczkami, więc wiecie.
No. A więc dobra, yy, co, to by było na tyle i jak mówiłem, jeżeli ktoś ma olbrzyma srokacza niemieckiego, czarną samicę, nie łaciatą, nie pisać mi, że łaciatą masz, yy, mam, yy, a, a czarnej nie, łaciatą ci sprzedam lepsza. Yy, nie, wiesz co, ja mam yy, dużo łaciatych, więc yy, nie potrzebuję. No i co, to wiecie, yy, napiszcie, ja się z wami yy, skontaktuję i możliwe, że pojadę po właśnie waszą na sprzedaż, co macie samiczkę. A więc dobra, yy, piszcie, ja sobie wybierę jakąś, która będzie najładniejsza, raczej najładniejsza, która będzie, mm, dobra, nieważne, która będzie duża oczywiście, no nie, bo małej nie kupi przecież yy, samicy, bo na przykład jak tutaj była ta samica, to by była nawet mała, no nie, w porównaniu do innych, więc no, yy, ja muszę zobaczyć sobie na zdjęciu, no. Ale czarna to jak czarna. Tylko żeby uszy miała duże. Bo jak będzie miała uszy, miała małe uszy, no to nie. Dobra, to by było na tyle, bo małe uszy to ja tu mam. O, nowozelandzkie. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się. Eluwina, narazka, Ben.